Player banned because of unsportsmanlike conduct in your recent match, your account has been suspended. Ożeż chuj w dupę, dostałem bana, serio? Na ile dostałem bana? To chyba czas iść na Westa. Serio, dostałem bana?
Czy skomentuję bana Disa? No kurwa! Jebać tą grę! Nie wiem, ja nie znam szczegółów. Szczerze, za każdym razem jak zobaczę kurwa tego psa, zbanuję. No nie obserwuję, nie śledzę za bardzo e, poczynań Norberta na streamie. Kolego, zapędzasz się troszeczkę.
Powoli, powoli, no mów.
Gdzieś tam wyświetlają mi się zdjęcia na Instagramie, coś tam widzę na fanpage'u, ale to tyle. No streama nie oglądam, nie wiem, nie znam sytuacji, nie wypowiem się. Nie wiem co banować. Nie, no Yasuo na midzie nie będziesz grał! <laughs> Stroluje mnie. Ja nie będę grał z Yasuo na midzie, po prostu nie gram. Miałbym Yasuo na midzie, zdodżowałbym. Tak, zbanowałem. Widzę, że Warusik, Warusik fajny. Czemu tak późno to wszystko? Nie, nie grajmy tego już. Jakby od razu rzucił Erkę, zabilibyśmy Swaina. Nie, poczekam. Jakby od razu rzucił redukcję heala, zabilibyśmy Swaina. Nie, poczekam. No i poczekał. Zostało mu tam, nie wiem, pięćdziesiąt H P. Zbanuj mainowi Yasuo, Yasuo. To ci pokażę. To ci ukara. Pokażę, z jakiej gliny ulepiony. I pokazał. Pokazał. Wstydu to on nie ma. O, wiadomość z fanpage'a. Uwaga. Krzysztofie drogi, lubię w dupę, ugotuj mi zupę. Wiadomości z fanpage'a. Od Kajetana. Gin! Kurwo! <laughs> Jest!
I o piątej rano, piąta rano, budzik nastawić, lizać cipkę. Cipkę lizać pielęgniarkom.
No tak nie umiem. Elo Greco!
Flashback, pizdo!
Ja pierdolę, kto to jest za pojeb? Pipczonek! Kik mi wysłał jakieś takie rozmowy, jakie były mm, gdzieś tam na karsie poza streamem, jakby ja po prostu byłem na innym kanale i byli na innym.
No.
Puszczę wam jedną, czekajcie.
Będą się jebać, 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 jebać! Ty kurwy! Ty, ty kurwo! Ty szmato pierdolona! Ty kurwo żydowska jebana!
To jest właśnie... To jest właśnie Popek. <laughs> O kurde! LOL! <laughs> Low battery! Co tu się odpierdala? Ja? Gdzie jestem? W Lidze Legend?
No.
Zębami w mule, kurwa. No niestety. D cztery... D D cztery.
A to co to jest za dywizja?
Co zistalo, że tak odpowiadasz na wszystkie donaty i witasz wszystkich subów, jednak te ofensywne komentarze o opluwaniu cos zmienili. P S to ten popyk z gangu Albanii.
<laughs> Nie! To nie to! To nie to, czat. Poczułem nóż na gardle od Marcina. Marcin po prostu przejął cały Twitch chat. Stwierdziłem, nie, czas, czas się ogarnąć, czas coś zmienić. Dlatego
To niezła tibijska zadymka. Si, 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 si.
ja zacząłem witać. Nie, ale tak zupełnie serio teraz. I w jednym, i w drugim jest prawda, że e, po części stwierdziłem, bo nawet mi, wiecie, wiecie, nie wiecie pewnie, ale wam powiem. Braum, może kojarzycie Brauma, a ogólnie taka ksywka mojego ojca, bo jest bardzo podobny. Ogląda sobie streamy i co drugi dzień często rozmawiamy tam po, po godzince, pół godziny. Nawet może teraz ogląda, nie wiem, bo on tak siedzi o dwudziestej drugiej, północ, troszeczkę dłużej czasem, różnie. I Heavy Raina oglądał, no ogląda, ogląda. Fast Broadcasty mu ostatnio wysłałem, bo chciał obejrzeć do końca. I właśnie mówił mu, mówił mi, że Krzysiu, że ja nie wiem, czy ty dobrze robisz, że ty tam nie odpowiadasz na te, na te donacje, coś tego, chociaż tam jakieś dzięki, cokolwiek, mówi, że powiedz, bo, bo to tak, no źle to wygląda, nie? I właśnie ogląda też innych streamerów i mówi, że oni tam witają tego, ludzie się cieszą, oni chcą, żebyś... I ja mówię, no dobra, tato, no zobaczymy, no spróbujemy, coś tego podziała. I, I tak w sumie, no staram się to wdrążyć w życie, żeby jednak każdego przywitać gdzieś i odpowiedzieć na to pytanie, bo czasem jesteś trochę z tym znudzony, nie masz ochoty. Albo nie masz nastroju i nie chcesz. I jeżeli to ktoś na ciebie wymusza, no przywitaj mnie, kurwa, przywitaj, przywitaj, przywitaj mnie, bo zasubskrybowałem. No to wtedy, kurwa, robisz to od niechcenia. Robisz, nie wiem, czy ludzie chcą takie przywitanie od niechcenia. No. Ja się dziwię nawet, że ojciec zaczyna oglądać streamy i, i jakby angażować się, czyli właśnie próbuje mi jakby coś podpowiedzieć, coś zasugerować, a no, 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 powiem ci, że się zaskoczyłem.
To niezły ojciec.
I ta ostatnio mówił, że mam podpis jak ułom trochę, że taki, <laughs> no koślawy, że jak ktoś zobaczy, to
Pierdolił i nie wracał znowu.
Że, że mam poćwiczyć podpis. <laughs> No ja tak mówię, no dobra.
Przed I M M?
Tak.
No, byś mógł, kurwa, bo to wiesz.
Też to, że Xayoo teraz strasznie podbił publikę, to stwierdziłem sobie, że warto może też popracować na, nad sobą, nie? Bo największą motywację daje to, jeżeli widzisz...
Że ktoś docenia.
Tak, że ktoś coś robi lepiej. Że, że ktoś coś może zrobić lepiej.
O, doceniają to ludzie? No, no, no.
I to, wiesz, to, to nawet nie jest tak, że ja niego nie robiłem, ja to robiłem, tylko później mi się już nie chciało trochę, nie?
Dziękuję za subskrypcję serdecznie, żółwik dla ciebie, kołeczka z policzkiem, ee, dla ciebie.
No, to jest to.
Wiesz, że Emilia się pytała o, to, o ciebie i
Seems legit.
zaproponowała, ale teraz bez kapy. Żebyśmy razem wy...
Cze, to może Majsi, może to po streamie, co?
<laughs> A no dobra.
<laughs>
No, żeby...
Nie, żartuję. Ja wolny, to mogę jeszcze.
Ej, żebyśmy wyszli w trójkę, bo ona przylatuje sama, sama.
No. Aha.
Taka gąska, możesz tam ciupnąć coś. Taka gąska przy...
Że co?
Ciupnąć, no wiesz, ciup, ciup.
Jak ty fajnie nazywasz to wszystko tak, zdrabniając.
I, i ten, i ona przylatuje sama.
No. X D kurwa! <laughs> Co on zrobił? Tepnął, flashnął i wcisnął recall. No piękne combo. Kurwa! Jest! Jeden za jeden.
Go backdoor, kurwa, Krzysztof. Tymi itemkami dasz radę tej. Tam masz warda, Krzychu. Go.
Nawet nie pytaj. Nawet nie pytaj. A Ward był w bazie, tak? Ja jestem, ja jestem, dobra, nieważne.
No, no tak.
Nieważne.
Nie mów, że ty do tego na dole.
Tak, nie tepnąłem. Ja pierdolę. A wiesz, co się stało? Jak dobiegłem, to inhibitor się zrespił.
Nie, bo nie.
Wieprzowina. Nie lubię, jest twarda i mniej smaczna. I jeszcze mam większe obrzydzenie do świni. Ale bekon lubię na przykład. Taki, taki wiesz, boczek usmażony bekonik. A kurde!
Tak, o, sztosik.
Ale jako taką, nie wiem, jakieś golonki, tego typu rzeczy.
Nie, o Jezu, nie mów mi o tym gównie, kurwa.
O! O kurwa, aż ciary mnie przeszły, dobra. Golona z musztardą i browarem wchodzi jak złoto. Chuja się znasz na kulinariach. Tobie to wchodzi, cygan powie, że gruz jest dobry i, i powie, że ty się chuja znasz i co? Spoko, chcesz to jedz, gościu, chcesz to... Kurwa, nawet możesz się tym, nie wiem, nacierać tą golonką, nie wiem, możesz z nią spać, możesz wszystko z nią robić, co chcesz.
Ja na przykład odrzucę tak majonez, kurwa, no.
A już na przykład majonezik lubię. No, majonez. Z chlebem nawet lubię, co ty na to? No, tak. Jak smarujesz jak masło. I jesz.
Ja.
<laughs> Dobra, kurwa, jazda. Zbajtowany. Jak mała dziewczynka na kotki w piwnicy. Tak się dać zbejtować żałośnie. Zrobiłem to. Eee, dodam, że nigdy nie grałem Lee Sinem.
No to szykuj odbyt.
Idę po wazelinę się nasmarować.
Zabić go, kurwa? Nie! Nie! No i nie mam hita!
Jest, kurwa!
Nie mam flesza! Nie mam flesza! Aj, jebać.
Aj! Chuj.